Siemanko, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. W poprzednim filmie pokazałem Wam taki oto komputer za trzysta złotych, a dzisiaj przerobimy go sobie na serwer N A S. Jeśli ktoś z Was się zastanawia, czym jest serwer N A S, jest to dysk sieciowy, który umożliwia przesyłanie plików z dowolnego urządzenia na niego, a potem pobranie ich z powrotem na inne urządzenie. Ale do używania serwera nie będziemy potrzebowali karty graficznej, więc takiego oto G T X siedemset pięćdziesiąt Ti możemy sprzedać za około stówkę na O L X-ie i wtedy koszt takiego oto serwera wyniesie około dwieście złotych. A więc jeśli jesteście ciekawi, jak to zadziała, to zapraszam Was do oglądania. Ale zanim zaczniemy, to chciałbym Wam zaprezentować stronkę kurs inf kropka p l. Są tutaj zagadnienia z od pierwszej do trzeciej klasy technikum informatycznego, więc jeśli ktoś z Was, tak jak ja, się przygotowuje do egzaminu zawodowego, to jest to bardzo fajny sposób, aby sobie powtórzyć wiedzę. Jeśli chcecie wspomóc kanał, to możecie użyć kodu P C Master, za co będę Wam bardzo wdzięczny. A więc bez przedłużania zapraszam Was już do oglądania.
Dobra, a więc żeby zrobić I S O, wchodzimy do programu ultraiso, do którego link zostawię Wam w opisie. Klikamy plik, otwórz i wybieramy obraz I S O naszego serwera. Klikamy bootowalna, zapisz obraz dysku i potwierdzamy jako administrator. W tym okienku wybieramy naszego pendrive'a i klikamy zapisz, po czym klikamy tak i czekamy, aż nam się wykona cała procedura. Teraz, jak już widzicie, skończyła nam się robić instalka, więc klikamy zamknij, wyciągamy pendrive'a i przechodzimy do instalacji na naszym serwerze. A więc żeby zainstalować naszego TrueNASa, przechodzimy do boot menu, wybieramy naszego pendrive'a, klikamy, jak widzimy, takie coś Enter i przechodzimy standardowo całą instalację. Instalacja TrueNASa wygląda tak jak instalacja każdego innego systemu, więc po prostu puszczę Wam to w przyspieszonym tempie i widzimy się, jak już mi się zainstaluje serwer. Widzicie teraz na ekranie adres I P, który musimy wpisać w przeglądarkę. A więc teraz go przepisuję. Jako nazwę użytkownika wpisujemy root i hasło, które ustawiliśmy podczas instalacji serwera. Przechodzimy do zakładki Accounts, Users i klikamy Add, aby dodać użytkownika. Wpisujemy sobie tutaj na przykład nasze imię, tak jak w moim przypadku. Wpisujemy sobie hasło użytkownika, którym będziemy się logować z poszczególnych komputerów i klikamy Submit. Przechodzimy teraz do zakładki Storage, Pools, klikamy Add, Create Pool. Nadajemy sobie teraz nazwę naszej puli. Klikamy dyski, które chcemy przenieść do naszej puli. Zaznaczamy zakładkę Force i klikamy Create.
Klikamy Add Dataset. Nadajemy sobie nazwę naszemu dyskowi, który będziemy widzieć i klikamy Submit. Klikamy trzy kropki obok naszego dysku i wybieramy Edit Permissions. Wybieramy naszą nazwę użytkownika i klikamy Use A C L Manager. Wybieramy sobie tutaj Open, Continue i klikamy Save. Następnie przechodzimy do zakładki Sharing, S M B, klikamy Add. Wybieramy sobie dysk, który chcemy udostępnić z takim niebieskim logo A C L. Klikamy Submit. I już teraz dysk powinien być widziany na innych urządzeniach w sieci. Przechodzimy do zakładki sieć, klikamy na naszego TrueNASa, wchodzimy na nasz dysk i teraz spróbuję tutaj wrzucić jakiś plik i zobaczyć, czy otworzy on się na innym urządzeniu.
Dobra, jak widzicie, pliczek na kompie jest wrzucony na serwer, więc teraz spróbuję go otworzyć na laptopie. Przechodzimy do sieć, do naszego TrueNASa. Jak widzicie, wszystko się pięknie ładuje. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to możecie strzelić subika, łapkę w górę oraz komentarz dla zasięgu. Do zobaczenia następnym razem. Siemanko.